Kiedy tylko ujrzałem tą wioskę, postawiłem sobie jeden cel. Strzec jej. Oto ja, Sołtys. No cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę w... jak to się nazywało? Minecraft Village. No tak, w poprzednim odcinku głównie zajęliśmy się owieczkami. Owieczki są tam, ale dużo tamtego czasu się zmieniło, bo no, trochę czasu minęło, więc teraz rozmnożymy sobie te owieczki po raz drugi. Z racji, że jestem sołtysem tej wioski, jakby ktoś jeszcze nie zajarzył. O, kotek. Będę musiał złowić potem ryby, żeby takiego kotka sobie oswoić. Przemieńmy sobie teraz to na wheat, yy, zboże? Pszenicę, pszenicę, tak, pszenicę, dobra. Zacznijmy sobie to drzewo, bo mi tutaj nie pasuje. Pyk. O nie, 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 owieczki, owieczki, nie, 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 nie. To tutaj zostańcie, proszę bardzo. Zaraz wam coś większego wymyślimy. Tu jest taka wolna zagródka, więc jakby ją pozbierać i tam przerzucić. No myślę, że to będzie dobry pomysł, więc tak teraz zrobimy. Zbierzmy sobie tą zagródkę i przerzucimy ją tam o, do owieczek, żeby mieli większą zagrodę. Dobra, wszystko zebrane. Teraz o, ostatni już oswaja tego kota. <laughs> Okej, fajnie. Zobaczmy, jak to tu wygląda. W którą stronę to w ogóle poszerzyć? W tą? A może tak między domkami zrobić zagrodę? Pomysł nie głupi. Tylko czy starczy mi tych wszystkich tych? Dobra, to w ogóle weźmy, otwórzmy te owieczki tutaj. Daleko nam przecież nie uciekną, przynajmniej taką mam nadzieję. Dobra, zagroda już zebrana, a jedna owieczka jest tu, a druga jest tu, więc jakoś specjalnie daleko jeszcze nie uciekły. Mam dwadzieścia dziewięć płotków i sześć bramek i zobaczmy, czy tyle mi starczy. Może na razie bez udziwnień, zakręcania i tak dalej, żeby jak najmniej tego zeszło. Na spokojnie, na spokojnie, zostało bardzo ładnie. Mogłem nawet zakręcić, mogłem nawet zakręcić. Zobaczmy, ile tego zostanie i potencjalnie może gdzieś to poszerzymy. dwanaście. No jedenaście. Tu jest raz, dwa, trzy. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery. Dobra już. A nie, to też jest cztery. Dobra, czyli tu jest parzyście, tu się zgadza, ale tu bym mógł to poszerzyć. Powiedzmy o... Oj, to nie tak miało stać. Powiedzmy o ten róg. O ten róg mogę to powiększyć. Zobaczmy, jakby to wyglądało. Dobra, zabierzmy stąd tę trawkę. Oni tak jedzą tylko tą trawę, więc to nie ma większego znaczenia. Nie wiem, aż tam do końca to poszerzyć? Nie wiem, czy to będzie dobrze wyglądało. No ale więcej miejsca, wiadomo, zawsze się przyda, więc może rzeczywiście tak zróbmy. W ogóle muszę też mieć te owce na oko, żeby one mi nie... No właśnie. Dobra, tam jest jedna. Zgaduję, że druga poszła w przeciwnym kierunku. Lecimy dalej. Tu, tu. No, przez tą trawę naprawdę ciężko się stawia, ale nie chciałbym też dużo jej rozwalać, bo w sumie ładnie ona wygląda. Ja lubię trawę w Minecrafcie. No co, więcej chyba nie zrobię, nie? Ewentualnie mógłbym tutaj tak postawić dwie... W sensie, no pokażę wam, o co chodzi. Aha, mam tylko cztery pochodnie, to może na razie zrobię tak, a jak będę, o, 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 jak będę miał więcej pochodni, to zrobimy coś takiego. O tutaj. No. Na razie coś takiego powinno starczyć. Jedna pochodnia tu, jeszcze drugą może po przeciwnej stronie postawmy. Jakieś Tutaj? No, powiedzmy, że może być. Szukajmy owieczek. Szukajmy owieczek. Aha, to mi się przyda na pewno. Pomo- o, tu jest jedna. Ładne góry w ogóle. Może coś tam kiedyś zrobimy. Może, może, bo to jest głównie seria o wiosce, to tak poza nią nie planowałem wychodzić, ani nic w tym stylu. No ale wszystko się zobaczy, to jednak leży w jej krajobrazie, prawie że w jej obrębie, więc w sumie czemu nie. Dobra, jedna owieczka, druga owieczka, zapraszam do środeczka. Pyk, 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 pyk. No i świetnie. Jedna owieczka, druga owieczka. I trzecia owieczka, o to chodziło. Pyk, bardzo ładnie. O, już się ciemno robi. Ja nie mam łóżka w domu, nie? Ja nie mam łóżka. Dobra, pożyczymy na razie tutaj od miłego pana. Mam nadzieję, że nam się nie obrazi. Musimy zapamiętać ten domek i... Obrazili się. Już, już tutaj mnie ten obgadują. Ja cię kręcę. Ale wam porosło. O kurczę, jeszcze gorzej. Zepsułem. Będę musiał to też potem naprawić. Widzę, że jeszcze dużo roboty w tej wiosce przede mną. Okej, wracamy do domku. Ja mieszkam tutaj, tak. Odda... Krowa. Nie wiem, po co mi ten zrzut ekranu, ale może na miniaturkę pójdzie. Chociaż może owieczki na miniaturkę. Tak, chyba będzie to ładnie wyglądało. Połóżmy się u siebie w domku. Tutaj też widzę wszędzie trawa, mech, wszystkie takie rzeczy rosną. Łóżko w takim miejscu? No, wydaje się być w miarę bezpiecznie. Nie powinienem spaść. Mógłbym spaść. Gdzie jest słońce? Tu. Ale mam ładny widok na zachód słońca. O, slalomem. Słońce zaszło za górami, to chyba jest odpowiednia pora, żeby pójść spać. Tak, zgadłem. Odpowiednia pora. Co tu pisało? A, że papuszki i... I co? Nietoperze? Nietoperze. Nie wiem, ja może sobie zwiększę albo zmniejszę ten render distance, żeby to nie było takie białe. A czemu nie? A, dobra, dajmy trzydzieści dwa. Lepiej? Ej, no nie wiem, tak szczerze chyba wolałem bardziej białe. O, bo tak bardziej z daleko się to wydawało wtedy dzięki temu. No zostawmy może tak jak jest rzeczywiście. Czy mogę już rozmnożyć swoje owieczki? Ja wiem, że ja rozmnożyłem jakieś dwie minuty temu, ale to wiecie, już cała noc minęła, nie? To może im... Nie, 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 nie. Cała noc to jednak za mało dla owieczek. Co to? Kot mnie wystraszył, myślałem, że to jakiś szkielet czy coś. A taki niski właśnie mi nie pasowało. Statyw. No, na razie statywu brać nie będziemy, bo na razie nie jest mi potrzebny. A więcej pochodni, tak? Więcej pochodni miałem zrobić. Się zaraz tym zajmiemy. A, ta krowa tam została. Fajnie, to niech tam stoi. To może tutaj być kopalnia, to żaden problem nie jest. Łopata by się przydała. To łopatę zaraz zrobimy. Tu jest mój domek, może go się kiedyś w przyszłości powiększę albo coś. A tu jest idealne miejsce na crafting, to także tu sobie też crafting postawimy. Świetnie. Crafting table stoi. Deski, nie deski, tylko patyki. Patyki mam, ale wiecie czego nie mam? Nie mam tego. Tego nie mam. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Łopata.
I proszę bardzo, mamy ścieżkę prościutko do kopalni, a resztę tak zostawię, bo to też w sumie całkiem ładnie wygląda, swój urok to ma, ale tutaj już chciałem tak wygładzić. Cyk, cyk. Przydałby się lepszy kilo, bo to tak wolno kopię. Także kamienny kilof sobie zaraz zrobimy. Cyk, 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 cyk. Proszę bardzo, ciebie już nie potrzebuję. I lecimy dalej. No zawsze trochę szybciej. Jeszcze żeby żelazo się udało, to... Żelazo? Żelazo tam chodzi. Ale ubijanie golemów jest trochę sprzeczne z filozofią sołtysa, że tak to nazwę. Powiedzmy, że wejście to będzie trzy na trzy. I dopiero wtedy zacznę się kopać w dół. A tutaj, po bokach, postawię lampiony, ale póki co lampionów nie mam, więc postawię pochodnie. No, tak to będzie mniej więcej wyglądało. Jeszcze potem, wiadomo, można wizualnie nad tym jakoś popracować. I tutaj już będę kładł schodki, o, w tym miejscu. Na tym nawet od razu mogę postawić, żeby tak mniej więcej czaić, jak to będzie wyglądało. E, schodki. Schodki, schodki. dwadzieścia schodków powinno być w miarę ok. Pyk, pyk i pyk. I tak to właśnie będzie wyglądało. To też skopię. Nie wiem, kłaść tu schodki, czy zostawić jak jest. Na razie zostawię jak jest, potem przemyślę. O, słyszę gdzieś zombiaka, czyli prawdopodobnie jest gdzieś tutaj, gdzieś w tej ścianie. To może nawet uda nam się tam do niego wkopać i z nim zawalczyć. Mam topór wojenny, więc jakieś szanse mam. Dobra, jest coraz głośniejsze, ale też mam wrażenie, że jest mniej więcej na moim poziomie, a jak ja cały czas idę w dół, możliwe, że na niego nie natrafię. No ale to zaraz zobaczymy. Dobra, skończyły mi się już schodki, wkopałem się tak w miarę trochę niżej, na zombiaka nie natrafiłem, więc myślę, że resztę mogę skończyć kopać już yy, może ten poza odcinkiem, tam sobie w wolnym czasie to zrobię, chociaż pewnie zapomnę. O, żwir. Myślałem, że to creeper. A teraz zajmiemy się czymś innym. Na przykład, na przykład chlebkiem, bo... Oj, czułość myszy sobie niechcąco zwiększyłem. Trochę chlebka mi się przyda, bo też coś jeść muszę. I tak, i myślę, że z takich pierwszych, większych projektów, jakie mam w planach, to mur. Mur dookoła wioski. Myślę, że nie ma sensu od razu walić nie wiadomo jakiego muru. Myślę, że możemy stopniowo się rozwijać w tym aspekcie. Zaczniemy jakoś spokojnie, jakoś mało ambitnie od zwykłego płotka. Jeżeli będę więcej przebywał w kopalni, to może nawet będę mógł zrobić koblowe mury, już mur nawet, nie mur, ale płot. Znaczy nie płot, ale mur. Taki póki co niski, myślę, że będzie to wyglądało lepiej niż takie zwykłe płotki, to po pierwsze. O, dzień dobry, mały panie. A po drugie, to krowa, może nawet jakoś się nazwiemy na cześć tej krowy. Cowtown? Cow Village? No nie wiem, no nie wiem, jakoś tak słabo mi to brzmi, ale może na coś później wpadnę, albo na coś wy wpadniecie. A na razie Miałem przerobić to wszystko na murek. Dobra. I murek walnąć dookoła wioski. Taki był mój plan. A gdyby tak walnąć okrągły murek dookoła wioski? Okrągły murek dookoła wioski. Wiecie, co mam na myśli? Myślę, że tak. <laughs> Chyba każdy z was wie, jak wygląda koło. Tylko musiałbym dokładnie wymierzyć, gdzie jest centrum wioski, a następnie każdego jej kąta obliczyć, ile bloków jakby muszę pociągnąć. O, ładna polanka z tymi kwiatkami. Ile bloków muszę pociągnąć w każdym ze stron, to się raczej nie będzie liczyło. Raczej najważniejsze, żeby tylko obrać tym kołem, objąć tym kołem te tutaj domki. Jedne miejsca są bardziej wysunięte, inne mniej. Te ostatnie domki na pewno są bliżej środka niż dla przykładu taki mój domek. A mój domek też bym chciał w murze umieścić, więc musiało być nieco większe koło, jeżeli bym chciał rzeczywiście zmieścić ten domek. Koło by musiało iść jakoś tędyk, to i ten mur o rzekę by zahaczał, no ale wiadomo, nie będę ciągnął muru przez rzekę. Tutaj zostanie taki, wiecie co zrobię? Taki łuk. Co nie? Myślę, że to będzie mega spoko wyglądało, ale to już w późniejszych fazach tej budowy, bo na razie przecież buduję tylko coś takiego, nie? No właśnie. Więc ja to sobie przemyślę na spokojnie i myślę, że będziemy mogli w następnym odcinku już rzeczywiście się za to zabrać, kiedy ja tak mniej więcej będę miał to obliczone i kiedy mniej więcej będę miał taki projekt koła zrobiony. Też przede wszystkim to trzeba będzie przenieść tak bardziej do wioski, bo to jest tutaj niepotrzebne, tak? Po co taka lampa na takiej łące? No myślę, że z takiego naszego ludzkiego punktu widzenia mogłoby to mieć trochę sensu, jak, no nie wiem, macie jakąś randkę, czy no nie wiem, jakieś spotkanie, coś takiego, tak możecie sobie wyjść za wioskę i tak pod lampą, z dala od wszystkich.
Ale ja głupoty gadam.
No to <laughs> takie miałem skojarzenie. Także bez zbędnego przedłużania, ja się z wami żegnam. Do następnego i cześć!